Babcie i tak samo drogich dziadków. Spotkaliśmy się wszyscy razem, by uczcić Dzień Babci i Dziadka. Wiemy, jak ważną rolę w życiu dziecka spełniają kochani dziadkowie. Rodzice obciążeni pracą zawodową coraz mniej czasu poświęcają swoim dzieciom. W takiej sytuacji zawsze przychodzi babcia czy dziadek. Odprowadzają dzieci do szkoły, odbierają po zakończonych zajęciach, odrabiają z wnukami zadania domowe, czytają im bajki, baśnie i bajeczki. No i oczywiście pieką nam super ciasta. Mniam, mniam.
Muszę się krzątać w kuchni od rana. Dziś przyjedzie do nas wnusia kochana. Z pewnością przyjdzie też wnuk Jacek. Upiekę zaraz serowy placek. Czy musisz teraz do kuchni wchodzić?
Chciałem, kochanie, zerknąć, co robisz. Chciałem, kochanie, zerknąć, co robisz.
Czy nie pamiętasz? Dziś nasze święto. Zaraz tu przyjdą pewnie wnuczęta. Przyjdzie Agata i przyjdzie Jacek.
A ty piecz, babciu, dla wnucząt placek. Masz rację, żono, trzeba to uczcić.
A teraz, mężu, lepiej wyjdź z kuchni.
Już dobrze, dobrze, wychodzę, pójdę się ubrać.
A ja do pracy wnet się zabieram. Wkładam do miski kilogram sera. Mieszam, ubijam, tak jak wbijam jajeczka, tak jak w przepisie. Mieszam, ubijam, a na koniec do piekarnika wkładam.
Zjadłbym, żoneczko, kawałek chleba lub pyszną, lub mleczną zupkę, pyszną jak zwykle.
Jestem zajęta, zaraz przyjdą wnuczęta, włóż kamizelkę.
Żonko, czy placek już upieczony? Bo słyszę głosy naszych wnucząt z tej strony.
O, już jesteście, kochane wnusie.
Prosimy przyjąć od nas te kwiaty dla babci i dziadka, ode mnie i Agaty. Niech babcia i dziadek o tym pamiętają, że wnuczęta ich mocno kochają.
Babuniu, bądź zawsze, zawsze uśmiechnięta. Dziadziuś niech piecze placki na święta.
Żyjcie oboje ponad 100 lat, żyjcie w zdrowiu przez całe lata. Tego wam życzą z całego serca, nie tylko Jacek i Agata. Kochani, my wszyscy wam tego życzymy. Dużo zdrówka, dużo miłości, moc uśmiechu, mało smutku oraz łez, a dużo słodkości.
No właśnie, no właśnie. Drogie babcie, drodzy dziadkowie, niech wszystkie dzionki wam słodko płyną, nawet gdy się zachmurzy na niebie, nawet gdy się kłopotów nazbiera. My uśmiechniemy się do siebie, zawsze, jak dziś, jak teraz. A teraz wam, kochani, piosenkę słodką zaśpiewamy.
Wychodzimy. Chodźcie. Chodźcie. Piosenka.
Żeby w domu było miło, tak, tak, tak. Żeby coś dobrego było, tak, tak, tak. By pachniało wakacjami, tak, tak, tak. Zrobię ciasto ze śliwkami, tak, tak, tak.
Szklankę mąki, cukru, szklankę, zaraz sypię do miseczki. Potem proszku do pieczenia dodam jeszcze dwie łyżeczki i dwa jajka, a na koniec pół stopionej margaryny. I zamieszam tylko tyle, by się rzeczy połączyły.
Najłatwiejsze ciasto w świecie, tak, tak, tak. Nic a nic się go nie gniecie, tak, tak, tak. Ty potrafisz także upiec, tak, tak, tak. Nawet gdy nie jesteś super, tak, tak, tak. Zaraz śliwki poukładam na wyczyszczonej tortownicy. Włożę ciasto i do pieca na około pół godziny. A gdy będzie już gotowe, znaczy chrupkie i rumiane, to zaproszę koleżanki, babcię, dziadka, tatę, mamę. Najłatwiejsze ciasto w świecie, tak, tak, tak. Nic a nic się go nie gniecie, tak, tak, tak. Ty potrafisz także upiec, tak, tak, tak. Nawet gdy nie jesteś super, tak, tak, tak.
Jest tak jeden, no może dwa dni w roku, To święto babci i dziadka. Łza wówczas się kręci wokół. O tym ważnym święcie wszyscy pamiętamy i dla naszych gości wiersze i piosenki mamy. Hej, dzieciaki, już się równo ustawiamy, uroczystość zaczynamy.
Babcia babunia to znaczy ciepło, dobroć i najpiękniejsze uczucia. Babcia jest sercem domu. Zawsze ma dla nas czas, uśmiech i dobre słowo. Chociaż często bywa zmęczona i bardzo zapracowana. A dziadek nic nam nie odmawia. Dlaczego kochamy babcię i dziadka?
My mamy babcie, babcie nas mają, one swe wnuki bardzo kochają, a wnuczki uczucie to odwzajemniają. Gdy o swojej babci myślę, no właśnie, nie ma jak babcia. Jak babcię kocham, bez babci byłby kiepski los. Jak mamcie babcie, to się nie trapcie, bo mnie spadnie z głowy włos.
Dobrze mieć babcię. Moja ma serce złote. Chętnie chodzi na spacery. Smacznie robi mi desery.
Gdy ja myślę o babci, moją jest muzyką oraz ukojeniem, kołysanką ciepłą i cichą.
Moja babcia z księżycem rozmawiać umie i doskonale mnie rozumie. Babciu, czy ci już mówiłem, że masz złote serce?
Gdy myślę o babci, babcia jest bajką, właśnie dobrą wróżką, szczerym duszkiem i miłym kocyka puszkiem, cudną przygodą, piękną królewną, lecącą gwiazdą, która nie zgaśnie nigdy na pewno.
Gdy myślę o babci, babcia jest zapachem na przebudzenie południa wieczory. Kakao babci pachnie na śniadanie. Południem pachnie jej sernikiem. Wieczory gasną miętą, ziołami, lawendą. Jej zapach unosi się nad całym światem.
Gdy myślę o babci, babcia to kolory. Jest cytrynkiem, motylkiem, wiosenną łąką, różową jabłonką, latem błękitną chmurką, promykiem złotym, różnobarwną tęczą, jesienią złotym listkiem, wrzosu fioletem, jarzębiną czerwoną.
Babciu, czy mówiłam tobie, że świetnie gotujesz i zawsze mych zmartwień wysłuchujesz? Gdy mama ani tata nie mają czasu, ty zawsze go posiadasz, więc kocham cię ogromnie.
Moja babcia jest wspaniała, zna tuziny pięknych bajek, których słucha się wspaniale. Gry, zabawy, wyliczanki, różne wiersze, zgadywanki. Umie z klocków stawiać wieże, dobrze gra na komputerze. Zawsze zgrabnie piłkę łapie, aż się na nią gapię, gapię. Zimą bierze mnie na narty, kocham babcię, to nie żarty.
Moja babcia jest w ciągłym pędzie, no bo zdążyć musi wszędzie. Dzień zaczyna już o świcie i tak pędem gna przez życie. Po zakupy i do pracy, i na działkę, i na spacer, w pędzie też podlewa kwiaty. Słucha, jak śpiewają ptaki.
Babcie bywają różne, lecz każda pamięta, że jednakowo kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to samo raduje, nasz pocałunek, uśmiech i słowo dziękuję.
A teraz o babciach trochę na wesoło. Posłuchajcie dowcipów o babciach. Babcia odpowiada przed sądem za kradzież artykułów spożywczych. Wysoki sądzie.
Usprawiedliwia się.
Działała pod wpływem lektury.
Powieści kryminalnych?
Nie, książki kucharskiej. Tam przy każdym przepisie jest napisane: weź kilo mąki, weź kilo cukru, weź kostkę masła. No to brałam. I jeszcze jeden dowcip o babci. Przychodzi babcia do lekarza. Panie doktorze, nie czuję się najlepiej.
Zażywa pani lekarstwo, które zapisałem?
Tak.
A dieta? Czy je pani jak trzyletnie dziecko?
Oczywiście, przedwczoraj zjadłam kawałek gazety, wczoraj dwa guziki, a dziś odrobinę mydła. Jeszcze chwila, jeszcze momencik. Nasza imprezka się jeszcze kręci, więc, drogie babcie, drodzy dziadkowie, coś wam powiem, to jeszcze nie koniec, posłuchajcie.
Moja babcia często przyjeżdża do nas, przynosi mnie pestki z dyni i winogrona. Bierze mnie na kolana albo na ptysie i nigdy nie dręczy mnie pytaniami. Dlaczego bazgrze w zeszycie? Dlaczego drę spodnie? Czemu jestem taki nieznośny albo zanadto spokojny? Dlaczego gubię guziki, piórniki oraz czapki? Dlaczego nie jem szpinaku? Dlaczego psuję zabawki?
Moja babcia mnie nauczyła, żebym dla wszystkich wciąż była miła.
A moja babcia wszystko umie, zawsze świetnie mnie rozumie. Moja bardzo jest cierpliwa, hojna, zawsze dla mnie bywa.
Moja babcia ciężko pracuje, gotuje i sprząta. Pierwsza wstaje raniutko, cały dzień się krząta. Pokrzyczy czasem, przyznaje niestety, ale wprost fenomenalnie robi omlety.
Moja babcia jest prawie całkiem młoda. Chodzę z nią na wycieczki, czy deszcz, czy pogoda. Dla niej wesoły jest świat i wcale nie ma 100 lat. Dlatego wraz z koleżankami i kolegami zatańczę disco.
Kto nie lubi tańczyć? No właśnie, dobre pytanie. My możemy tańczyć stale dla babci i dziadka. Możemy tańczyć czaczę na lodzie. Dla babci i dziadka tańczyć możemy co dzień. Kochana babciu, kochany dziadku, żyjcie nam 100 lat. Tańczcie z nami stale cza, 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 a my dzisiaj zatańczymy wam tak.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일.
Dzieciaki, mówię wam, nie ma jak babcia, jak babcię kocham. Ale bez dziadka też by był kiepski los. Przecież siedzą tu z nami dziadkowie. Oni też są bardzo mili. Wszystko dla wnuków by zrobili. A jacy są dziadkowie? O tym wiersze nam podpowiedzą.
Mój dziadek, kiedy byłem mały, ciekawe historie mi opowiadał, a na dobranoc bajeczki mi czytał.
Mój dziadek mnie nauczył, jak być miłym dla wszystkich. A czy ci mówiłem, że masz złote serce?
Mój dziadek wszystko umie, zawsze świetnie mnie rozumie. Czasem pomaga mi w zadaniach, no i bardzo mnie rozpieszcza.
Wszyscy nasi dziadkowie to świetni panowie i choć dbają o swe zdrowie, to na pewno gdy napada śniegu i będzie ślisko, pójdą z nami na saneczki lub na lodowisko.
A teraz proszę wszyscy dziadkowie, posłuchajcie. Przychodzi dziadzio do apteki i mówi: poproszę o jakieś witaminki dla wnuczka.
Jakie witaminy? A3, C, a może B?
Wszystko jedno, mój wnuczek jeszcze nie umie czytać. Witaminki, witaminki dla dziadziunia i babcinki. Żeby wzmocnić ich działanie, na zawołanie zaśpiewajmy menuet dla dziadka.
Spokojnie, spokojnie. Czekamy, Haneczko, czekamy.
Za długo.
Krynolinka, biała peruczka, popatrz dziadku, to twoja wnuczka, która ślicznie tańczy menueta i etykietę wybornie zna. W moim małym pokoiku są lustrzane ściany, pieski z porcelany strzegą go, gdy wybieram się na spacerek. Biegnie za mną piastunek szereg, a ja coraz szybciej gnę po schodach i do ogrodu uciekam im. Jeśli wnuczka twa jest królewną, to ty królem jesteś na pewno. Więc dziaduniu, proszę siąść na tronie, w złotej koronie, jak każdy król. Bo za chwilę biegnie tutaj królewiczów tysiąc, każdy miłość przysiąc zechce mi. Lecz dziaduniu, cóż to się dzieje? Tam za oknem już chyba wieje, a tu coraz
Gra muzyka i wszystko znika w krainie snu.
Naprawdę trudno nam sobie wyobrazić, że babcia też kiedyś była małą dziewczynką, a dziadek małym chłopcem. Trochę urośli, ale cóż z tego, każdy dziadek jest inny, każdy ma swoje zainteresowania i upodobania. A jacy są dziadkowie? O tym wiersze nam powiedzą. Posłuchajmy więc dalej.
Mój dziadek umie tyle, że uwierzyć trudno w to, czego dotknie się na chwilę, jak zegarek będzie szło.
Mój dziadek pokazuje mi ciekawy świat. Nigdy się na mnie nie złości. Kocha ptaki i zwierzęta. I rzecz jasna nas, wnuczęta.
Z moim dziadkiem sprzątanie jest pyszną zabawą. Szczotka tańczy raz w lewo, raz w prawo, jakby tańczyła walczyka, a odkurzacz, choć trochę uparty, nie pozwala sobie na żarty, tylko kurz posłusznie połyka.
Mój dziadek otworzy serce, kieszeń otworzy, z moich sukcesów zawsze się cieszy. A jak coś spsocę, jak coś popsuję, jak muszę spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo zawsze, mój dziadek.
Mój dziadek to taki dobry duszek, już od samego rana bierze mnie na kolana. Mówi mi, kiedy najlepiej ryba bierze. Uczy mnie jeździć na rowerze i choć okrągły ma brzuszek, naprawi mi zabawkę. Gdy go poproszę, weźmie mnie na huśtawkę, więc go kocham ogromnie.
Mój dziadzio wszystko naprawia, światło, maszyna lub stół. Nic mu kłopotu nie sprawia, nawet wymiana kół. Mój dziadek zrobi latawiec, a nawet łuk i strzały. W takich robotach ręcznych mój dziadek jest doskonały. Gdy zabawka się zepsuje, a tata mało czasu ma, mój dziadek sam ją zreperuje, naprawioną wnet mi da i zabierze mnie na spacer, gdy jest ładny i ciepły dzień. Za to wszystko, drogi dziadku, dziś ci podziękować chcę. Wiwat, niech żyje dziadek.
Teraz powiemy myśl głęboką, a wy ją wszyscy w locie łapcie. Mieć dziadków to jest wielka gratka, a jeszcze większą jest mieć dwie babcie, bo czy się komu, czy się komu podoba, czy też nie, to z dziadkiem w domu i z babcią w domu nigdy nie można nudzić się. Więc na cześć babci i na cześć dziadka wszyscy śpiewajmy tak.
Niech nam żyją wszystkie babcie I dziadkowie też.
I dziadkowie też.
I dziadkowie też.
Bo bez nich jest świat markotny, o czym dobrze wiesz.
O czym dobrze wiesz. O czym dobrze wiesz. Dlatego kochajmy ich i serca życzenia składajmy, by radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas.
Że wnuczęta bardzo wdzięczne są. Bardzo wdzięczne są. Bardzo wdzięczne są.
Okience tę piosenkę babciom, dziadkom ślą. Babciom, dziadkom ślą. Babciom, dziadkom ślą.
Nasz program artystyczny dobiegł końca. Cieszymy się, że mogliśmy razem się spotkać i okazać sobie życzliwość i radość bycia razem. Jeśli udało nam się wywołać radość na waszych twarzach oraz wzruszenie w sercach, to osiągnęliśmy swój cel. Dziękujemy za udział wszystkim przybyłym babciom i dziadkom. Niech taki dzień trwa przez cały rok. A teraz zapraszamy na słodki poczęstunek.
Wszyscy kochamy was szczerze i mamy dla was słodyczy talerze. A teraz drobne upominki wręczą wam chłopcy i dziewczynki.
Pięknie. To dla mnie? Dzięki.
Weź sobie jedno, tą babcię sobie weź z wierzchu. No, tą z wierzchu, bo druga jest dla dziadka Adama.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy na drobny poczęstunek.
Dobra, dobra. Dzięki, doceniłeś wnuczka.
Proszę Państwa, mam taką propozycję, to jest taki piękny dzień. Może zrobimy sobie jedno wspólne zdjęcie. Babcie, dziadkowie, zapraszam na scenę i razem z wnuczętami i zrobimy takie jedno wspólne zdjęcie do kroniki rodzinnej. Zapraszam. Naprawdę będzie to miła pamiątka. Wszyscy dziadkowie, wszystkie babcie, bardzo proszę, razem z wnuczętami do zdjęcia. I oczywiście poproszę osobę, która by jakieś zdjęcie zrobiła i potem do kroniki nawet naszej szkolnej i rodzinnej dołączyła.
Muszę wejść na krzesło chyba.
A, jeszcze, no nie no, ja rozumiem.
Pani już zrobiła? Wreszcie noga mi się. Czemu tak długo?
Nie udało się pani zawołać.
No, jakiś.